Dzień doberek, dzień doberek, witajcie cieplutko, zapraszam Was na vlog, chwilę spędzoną razem ze mną. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam paczkę i będzie mała recenzja kilku kosmetyków z BingoSpa, które Wam obiecałam, o których powiedziałam, że powiem, przetestowałam, no i coś mogę teraz o nich powiedzieć. Jestem ciekawa, jak tam u Was wiosna, bo u nas wiosna wygląda tak. No właśnie, kwiatki kwitną, ale nie ma słońca, pada drobny deszczyk, a zapowiadają minusowe temperatury, więc mam nadzieję, że moje bratki, te, które są, <laughs> nie pozamarzają. Muszę pilnować tego, żeby ich pochować tego dnia, kiedy ma być mróz. A jak tam wasze ogrody? Już są pełne kolorowych kwiatów, czy na razie tak skromnie, u mnie skromnie, ale szykuję się na zakupy większe, kwiatowe, żeby trochę poczuć więcej tej wiosny. No ale na razie co? Na razie mają być te mrozki, więc muszę się chyba troszeczkę wstrzymać. A teraz zapraszam Was do kuchni. Ja idę po wodę, po paczki i trochę pogadam do Was. Mm. Ja i moja woda jesteśmy tutaj w kuchni przy oknie, bo Nikola ogląda bajki, więc ja nie chcę tam za bardzo przekrzykiwać ją, a poza tym w tle byłoby słychać to, co tam ona ogląda, więc z szklanką wody witam się z Wami ponownie i przechodzimy do drugiej części, czyli paczki, którą sobie zamówiłam, a są to dwie rzeczy. Dwie rzeczy ze stronki Dolce Sono. To jest chyba moja już trzecia paczka, trzecie zamówienie z tej stronki, ale powiem Wam, że myślę, że to jest ostatnie. Chyba w ostatnim haulu z Dolce Sono mówiłam, że zastanawiam się nad zamówieniem jeszcze jednej rzeczy, ale nie jestem pewna, czy to opublikowałam, czy to wycięłam, bo ja tam się dużo rozgadałam, więc tak, złożyłam jeszcze jedno zamówienie z Dolce Sono. Wyjmę tylko z tych folijek i zaraz Wam pokażę, co ja tutaj mam. Jak widzicie, ta jedna rzecz jest nawet, no już można się domyśleć, e, jeszcze nie otwarta, ta druga jest otwierana przeze mnie, ale otworzę i pokażę.
No więc powiem Wam, że zastanawiałam się nad tym, w czym będę rodzić. Tak, czy będę rodzić w tej koszuli, którą miałam z Nikolą, czy nie. Jednak tamta koszula, teraz jest trochę mamusiowo będzie, a potem przejdziemy do drugiej części też gadanej, e, ponieważ tamta koszula była nierozpinana, no i musiałam ją zdjąć. A teraz ja niekoniecznie chcę aż tak się rozbierać, mimo że i tak byłam w biustonoszu i w ogóle, no ale podczas całej akcji trzeba tutaj być rozebranym, żeby można było przyjąć swojego maluszka i go pokangurować. Jeśli oczywiście jest taka możliwość. E, dlatego zdecydowałam się, że zamówię sobie najtańszą, jaka będzie, koszula e, do porodu, ale wydaje mi się, znaczy mam nadzieję, że będę jej używać później również, więc wybrałam sobie najtańszą i najciemniejszą. Niestety czarnej nie było, chyba czy była wykupiona, e, więc ta taka najciemniejsza, to jest troszeczkę ciemniejszy kolor niż tutaj u Was, e, fioletowy i jak widzicie jest po całości na napy, więc ja tylko sobie rozepnę, no i już mogę przyjąć e, małego człowieczka na klatę. E, zdecydowałam się na nią, najtańsza, ale to jest chyba jakiś nowy model. Kosztowała siedemdziesiąt złotych i tak bez grosza. <laughs> No ale stwierdziłam, że będę i tak jej używać. Dziur no raczej nie będę, nie zrobię w niej. Um, od razu pójdzie do prania, więc wszystko, co tam będzie na niej, się wypierze. Mam nadzieję. No i wybrałam sobie tak, oczywiście najciemniejszą jaka była, więc fioletowa. Mamy tutaj na ramionczka z taką falbanką, bardzo ładne są te koszule, to jest moja trzecia. Jest bawełniana i jest e, tym razem, ona ma kieszenie też, czy ona nie ma kieszeni? A ma kieszenie, chyba w wszystkich modelach koszul mają e, kieszenie, więc okej. No i jest wykończona falbanką. Tak to ona wygląda, więc myślę, że później spokojnie już jak brzuszka nie będę miała, będę mogła w niej e, spać i wygodnie będzie mi karmić przez te napy, bo wiecie, guziki, to trzeba tam dyn, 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 zapinać w te dziurki, a tutaj tylko ciach i mamy już gotową koszulę. Są też takie jednorazowe koszule do porodu, a takie jak fartuchy y, operacyjne wiązane, no nie. Jakoś zdecydowałam się na to i tak biustonosz będę miała, chcę czuć się komfortowo. Teraz już tak bardziej świadomie do tego wszystkiego podchodzę. Wtedy jeszcze o dużo rzeczach nie wiedziałam. To był taki mega spontan, tak jak Wam wspominałam, ja e, tego samego dnia się pakowałam, pakowałam siebie, pakowałam Nikolę wtedy do szpitala i połowę rzeczy nie wzięłam, więc teraz wszystko już mam zaplanowane w głowie i wiem, co będzie mi potrzebne, co jest mi zbędne i tak dalej, i tak dalej. Chyba troszeczkę słońce tutaj się przebija przez te chmury nasze, bo jakoś chyba jestem jaśniejsza. Dobra, no i druga rzecz, która no, z Nikolą nie, nie przydała mi się, bo z Nikolą miałam szlafrok kupiony, tak, yy, I go nie używałam. Nie wiem. No i później go <laughs> oddałam, więc nawet nie mam, mimo że to był listopad. I chodziłam w dłuższych swetrach i tak miałam właśnie zamiar zrobić, ale wyskoczyła mi propozycja proponowana z ich strony szlafrok. No i zdecydowałam się, mówię, dobra, wezmę na letnie dni, takie chłodniejsze ciut wieczorki, ten taki frotę, taki gruby, będzie za gruby, a ja powiem Wam, że lubię jednak narzucić na siebie szlafrok. Kiedyś, kiedyś wcale szlafrok to nie było mi potrzebna rzecz, a teraz yy, ja lubię mieć, teraz jak jest chłodno, mam ciepły szlafrok, a później myślę, że też będę używać i wybrałam sobie też <laughs> najtańszy, najtańszy yy, i najciemniejszy, czyli bawełna, kolor bordowy, ale u mnie jest troszeczkę ciemniejsza, ciemniejszy kolor bordowy niż u Was, mimo że termin będzie, w, powinno być ciepło. Wiecie, jak to z pogodą jest. Może być upał, a może nie być. No i mój naj, e, bawełna sto procent, więc bardzo fajnie, najtańszy. Chyba sześćdziesiąt złotych kosztował. <laughs> Ale stwierdziłam, że będę w nim chodzić. Chciałam oczywiście czarny, czarny był niedostępny w promocyjnej cenie. I ja mam tutaj szlafrok o rozmiarku M, koszulę też mam M, zwykły, z takim długim rękawem, cienki. Oczywiście tutaj mamy sznurek. Jak on wygląda, bo go jeszcze nie otwieram. On ma kieszeni. Ma kiesz-, o, ma kieszenie. Myślałam, że nie ma kieszeni. Super. Mamy tutaj kieszenie. No wiadomo, jak szlafrok wygląda. Dwie, bo na zdjęciu tak nie było to widoczne. I jest on taki troszeczkę dłuższy, żeby, wiecie, komfortowo bardziej się czuć. Z Nikolą właśnie nie miałam, ale chodziłam w swetrach, takich dłuższych. I tak miałam robić tym razem, ale stwierdziłam, że mówię, w sumie taki szlafrok cieńszy mi się też przyda. Dlatego i zamówiłam sobie szlafrok i to jest chyba już ostatnie moje zamówienie z Dolce Sono. Mam na, tak mi się wydaje chyba, że e, no nie wiem w sumie, co jeszcze mogłabym potrzebować od nich. Oni są na Instagramie. To nie jest żadna współpraca, nie mam tu paragonu, bo wywaliłam. E, no i to jest moje trzecie zamówienie, więc niby najtańsze, niby nie naj-, najtańsze, ale już ponad stówkę i tak wydałam. Ale będę używać. Koszula też jest, wydaje mi się, że spoko, e, bez żadnego obciachu. <laughs> W domu można spokojnie śmigać, tak więc, e, takie troszeczkę mamusiowo, e, było, ale, e, szykuję się, szykuję się intensywnie. Niedługo przyjdzie pora na wypranie tych wszystkich rzeczy, ale jeszcze na razie po pierwsze nie ma pogody, a chcę to wywietrzyć, wysuszyć na dworzu, a po drugie też nie chcę za wcześnie to robić, żeby te rzeczy były świeże i pachnące, bo wiadomo, że jeśli zrobimy to za wcześnie, to w szafkach, w szufladach to później i tak, no, już nie będzie takie świeże. Mimo że ja zawsze dodaję ten płyn do płukania i on, w zależności oczywiście od firmy, ale potrafi pachnieć nawet i po roku. Po roku ubrania, które są w worku próżniowym albo gdzieś na samym dnie letnim, ja wyjmuję i czuję zapach płynu do płukania, to oczywiście zależy od płynu i ile go, ile go damy, ale chcę mieć tak w miarę wszystko świeże. No właśnie.
Więc ja się teraz napiję. E, herbatki chciałam powiedzieć nie. Wody, bo ja bez wody nie mogę żyć. Moi drodzy, teraz przychodzę do Was z drugą częścią e, tego odcinka. To może tak nie nazwiemy go vlog, bo vlog to jest taki, wiecie, typowo domowy, a ja tutaj Wam pokazuję open box, w sumie nawet taki paczki, a teraz będzie recenzja, więc nie wiem sama jeszcze, jak nazwać ten odcinek, ale stwierdziłam, że chcę o tym Wam wspomnieć i chcę pokazać Wam tak samo jak te produkty z Dolce Sony, które które chcecie, żebym Wam pokazywać na bieżąco, więc ja tak, wiecie, troszeczkę stopniowo Wam pokazuję to, co do mnie przychodzi, a potem e, nagram ogólny taki film, co znajduje się torba do szpitala mamy, torba do szpitala dla dziecka, ale do tego jeszcze dojdziemy, jeszcze dojdziemy. Teraz pokażę Wam część kosmetyczną, część, o którą często pytacie do odnośnie moich włosów. Często są pytania, co używam, czego używam, co robię, że są takie długie i tak dalej, jak często podcinam, czym farbuję i tak dalej, i tak dalej. Często są, no i żebym nagrała taki filmik. Mm, nie wiem, czy by wszystkich to interesowało taki filmik, gdyby był naprawdę tylko poświęcony moim włosom, bo nie wiem, ile procent by Wam to się podobało osobom, ile procent osób byłoby zainteresowane takim filmikiem. Myślę, że może z pięć procent, a reszta by sobie jednak przeszła dalej, gdzie indziej, więc myślę, że tak szybko, w skrócie, mam nadzieję, mam nadzieję, nie dwadzieścia minut, <laughs> pokażę Wam. Więc tak, poczekajcie, bo są moje włosy, bo używane. I tak, jakiś czas temu dostałam paczkę z BingoSpa. Tak, tak, to była współpraca, to jest współpraca. Znaczy była współpraca, a teraz jest po prostu moja recenzja. Jak widzicie, ta paczka była, nie wiem, z trzy tygodnie temu, nie pamiętam ile tygodni temu, ile czasu temu ta paczka, tą, ten haul, ten, tą, nagrałam ten odcinek po prostu, ale stwierdziłam, że no, co to za recenzja po dwóch dniach? No, no sorry, no trochę mało, wiecie, mało można byłoby uwierzyć. Nie są to wszystkie te kosmetyki, które ja tam od niej dostałam, bo nie wszystkich przetestowałam, nie wszystkie przetestowałam, może tak. Moje wybory z BingoSpa skupiały się głównie na strefie włosów. Tak, zdecydowałam się, że ja coś takiego chcę przetestować, bo ja bardzo lubię kosmetyki do włosów, mam ich bardzo dużo, stawiam też na te, które mi się sprawdzają, ale również testuję nowe. No i dobra, przejdźmy może, jeśli chodzi o włosy, dobra, to do, do strefy włosów. Przetestowałam szampon, yy, który ma w sobie kolagen i kwas A H A. Zobaczcie, mam tutaj butelkę pięćset mililitrów. Jeśli chodzi o zużycie, jest, zobaczcie, niewielkie, ale powiem Wam, mimo że on jest On nie jest taki rzadki, on jest taki mlecz, takiej konsystencji, nie wiem, no kurczę, nie tak bardzo rzadkiej, rozrzadzonej, takiego mleczka, o. Jest mega, mega wydajny, naprawdę zobaczcie po zużyciu. Kurczę, ja jednak włosy mam dość długie i no ja nie oszczędzam na szamponie, bo ja bym nie umyła głowy, to zabrakłoby mi na resztę, więc naprawdę yy, nakładam i dokładam, ale tego nie muszę nakładać. Ja sobie nałożę, no taką, naleję sobie tak, wiecie, nie wiem ile tam mililitrów naleję, ale go wystarcza mi na całe włosy, więc ja nie muszę dokładać. Naprawdę mega, mega wydajny. No po zużyciu, zobaczcie, tylko tyle. A myję włosy nie raz w tygodniu, a więcej. Dodatkowo cudownie pachnie, fajnie się pieni, ładnie się spłukuje. E, więc ja jestem na tak, dlatego że właśnie nie trzeba go dużo nalewać. Naprawdę fajnie, fajnie, powtarzam, mi się sprawdził i do tego kompletu, bo na razie testuję ten, ten drugi, jego, tego drugiego jeszcze nie, bo chcę na jeden zużyć, potem drugi, a tym bardziej, że coś testuję, więc on. I do tego nakładam maskę, która nie jest jakaś olbrzymia, a ja zazwyczaj maski też tak e, nie żałuję. I tej maski nie trzeba nakładać mega i nie wiadomo ile, naprawdę mówię, zobaczę jak to będzie za pierwszym razem, nie nałożę tak dużo jak zazwyczaj, bo najważniejsza dla mnie maska to jest, jej zadanie jest rozczesanie włosów, zwłaszcza długich włosów. Cudownie pachnie, ale do zapachu zaraz jeszcze przejdziemy. Ja mam tutaj maskę arganowa, kuracja do włosów z lnem, z lnem, jedwabiem i skrzypem polnym. Pięknie pachnie, podobnie jak ten szampon. To jest takie jakby połączenie zapachowe. Jej nie nakładamy dużo, ona jest dość zbita. Nie jest taka rzadka. Jeśli chodzi o zużycie, zobaczcie, teraz troszeczkę się przesunęła. Jest powiedzmy, że połowa, bo tutaj jest troszeczkę więcej, tu mniej, tak trochę krzywo wybrane. Ja lubię takie maski, które można sobie, wiecie, samemu dozować bez, yy, bez tych, wiecie, że to naciskać, bo tam dużo potem zostaje. Ja tutaj wszystko sobie mogę wyjąć. E, no po niej włosy, znaczy po tym całym zestawieniu, bo ja zawsze nakładam odżywkę, więc w sumie nie wiem, jak on by się zachował bez odżywki, czy włosy by dało się rozczesać, ale łącząc te dwa kosmetyki, no włosy po prostu po pierwsze nie wypadają. No ja wiem, jestem też w okresie takim, yy, że ciąża i włosy tak też mniej wypadają, ale ja zauważyłam, że no dość mniej, naprawdę. Mam nadzieję, że dzięki tym kosmetykom, że mniej ich, ich widzę na szczotce, no ale ważne dla mnie po pierwsze, że one pięknie pachną.
E, ale pachną po umyciu. Poczekajcie, zaraz Wam powiem, co jest i dalej, po jak one wyschną. Więc one na początku cudownie pachną, takim mlecznym zapachem. E, najważniejsze też dla mnie druga rzecz, rozczesują się bez żadnych kołtunów. Ja wkładam szczotkę i po prostu przejeżdżam. Niektórymi, niektórymi wiecie, tymi e, maskami to no jednak ten kołtun się robi po umyciu. No włosy moje są długie, ale po ich umyciu e, ja nakładam sobie, tak jak już są w połowie suche, ale ostatnio na nie nałożyłam, bo chciałam przetestować, jak to się pora, jak to sobie poradzi. Fajnie się rozczesywały, były mięciutkie i gładkie. Ale jak nałożę sobie keratynę w płynie sto procent, zdrowe, pogrubione, gęste włosy, psiknę sobie, to one są lśniące i gładkie. Pamiętacie kiedyś, jak farbowałam włosy, nałożyłam sobie maskę keratynową, yy, która była dołączona w saszetce do, yy, do farby i że one były takie gładkie, lśniące, że gumka mi zjeżdżała. No to potem trio jest tak samo. One są lśniące. Nie wiem, czy teraz tak tu dobrze... Nie no, widać, zobaczcie, lśniące są. Włosy myłam wczoraj, więc no, lśnią i są takie gładziutkie, tak jakby te wszystkie łuski pozamykane były. Co chwilę piszczy mi aparat, że brak pamięci, czyli ja po prostu muszę się sprężać, bo za długo mówię. E, bardzo lubię właśnie efekt, jak one są e, gładkie, ślizgie. Teraz nie są wyprostowane, bo ja tak z prostowaniem, wiecie, uważam, nie prostuję za często, więc tutaj są różne odgniotki od gumki, ale ogólnie włosy są takie dość lejące, gładkie, e, lśniące. No i co? Nie wypadają, super się rozczesują. Więc tak, to y, oczywiście są same plusy, ale jednym minusem, który zauważyłam, to może nie każdemu podpasować. Używając tych kosmetyków, one cudownie pachną, oprócz tego, y, bo tutaj, nie to, to. Tutaj od razu jest na etykietce informacja, że ma dość taki intensywny, może jakby to powiedzieć nieprzyjemny, może nie dla każdego zapach, tak to faktycznie, ale one w sobie później po utlenieniu tego całego zapachu, tak powiedzmy, nie wiem, czy tak dobrze to określiłam, no ale tak, no bo jak umyję głowę nimi, odżywka, odżywka, szampon, one pięknie pachną, ale później po wysuszeniu ja zauważam taki, taką nutkę już nie tego zapachu, tylko nutkę takiej, takiego zapachu jakby magii i mam wrażenie, że przez to, że one mają w sobie keratynę, bo to jest keratynowa maska i tutaj jest, tu jest w sumie kolagen, nie wiem, czy to jest może za sprawą maski, nie samego szamponu, no bo ja zawsze to tak w połączeniu. Nie jest to jakieś mega nieprzyjemne. One później tak nie pachną, później one pachną ładnie, <laughs> więc nie wiem, czym to spowodowane, ale używając tej keratyny takiej płynnej, ona od razu już po otwarciu mamy taki intensywny zapach. No ja to porównuję do zapachu magii, który nie trwa nie wiadomo ile, tego też dużo nie nakładamy, spsikujemy włosy.
Przez chwilę się utrzymuje zapach, ale później go nie ma, więc no, jeśli komuś by to przeszkadzało, ale uważam, że to nie jest aż tak nieprzyjemny zapach, żeby yy, odstawić to, bo fajnie, znowu powtarzam to słowo, bo może nie fajnie, tylko, no nie wiem, te włosy, mam wrażenie, że po użyciu tego one są bardziej lśniące, takie lejące się, yy, zdrowsze, grubsze, no nie wiem, bo to trzeba bardzo długo jeszcze testować, żeby powiedzieć, czy są grubsze, ale właśnie takie ślizgie. No, to fajna, fajna sprawa właśnie, jak gumka Wam zjeżdża z włosów, to tak, znaczy no ona nie zjeżdża tak, wiecie, samoistnie, ale czuć, że są takie ślizgie, więc no ja, mi to się absolutnie sprawdza, naprawdę, mimo że no minusik to jest ten właśnie zapach, ale no jest tu napisane, więc no jest napisane, jest uprzedzone, że ma troszeczkę dziwny zapach. Dobra, przejdźmy dalej, bo y, ja za dużo mówię. I po kąpieli zaczęłam też używać, yy, co tu mamy? Mleczko. Takie mleczko nawilżające z pompką. Ono mega szybko wchłania, jest takie dość rzadkie, mega szybko wchłania i mega, mega jest taka miękka, gładka skóra. No mega cudownie pachnie, e, tak delikatnie, nie ma intensywnego zapachu, ale ta skóra jest taka, nie wiem, taka gładka, taka mięciutka, bo niektóre balsamy to wiecie, wchłoną się i one dalej taka jest skóra taka, a mam wrażenie, że po tym balsamie ona jest bardziej taka odżywiona i tyle, więcej nic nie będę mówić, po prostu jest fajny balsam, naprawdę bardzo fajny, ładnie pachnie i używam też e, codziennie mm, serum z... Co my tu mamy serum? Z jakimś, ono jest aktywne serum kolagenowe do twarzy z kwasem hialuronowym. I ten kwas hialuronowy fajnie nawilża, bardzo szybko się wchłania, bardzo szybko. Konsystencja takiego zbitego kremu. Może, no tak, takiego kremu zbitego. Jedna pompka mi wystarcza na całą twarz. Bo czasami miałam wrażenie, że innych serum, że ja nakładam jedną pompkę i ona mi nie, nie starcza na twarz, bo no, po prostu mi nie starcza. A tutaj ja nakładam jedną pompkę i mam na całą twarz i to jeszcze na szyję. I zawsze zastanawiałam się właśnie dziewczyny inne, jak youtuberki nagrywają, że one nakładają jedną pompkę takiegoś serum i ja przypuśćmy mam te same serum co one, no i mi nie starcza. Czy ja mam większą twarz? Czy jakoś może źle rozmarowuję? <laughs> Nie wiem. Czy może po prostu tylko tak, wiecie, wklepywać troszeczkę. A tu mi wystarcza. Fajnie, powtarzam się, wchłania się naprawdę szybciutko, bardzo szybko. Ja lubię to. Nie ma takiej lepkiej, wiecie, takiego lepkości. No i na to krem. Mięciutka buzia, ładnie pachnie, więc ja jestem na tak, jeśli chodzi o tą część. Jeśli chodzi o włosy, no to uwielbiam to. Uwielbiam, naprawdę szampon mega wydajny. Włosy są takie gładkie, że mogłabym się dotykać i ładnie pachną, naprawdę. Ten zapach takiego magii, on Ja nic nie czuję. Naprawdę. Nie wiem, może się przyzwyczaiłam, nie wiem jak to jest, ale yy, to tyle, jeśli chodzi o to, co ja używam. Zobaczcie. No lubię ten błysk, naprawdę. To tak jakbym malowała sobie, farbowała sobie świeżo włosy. No włosów, zobaczcie, nie, farb, nie prostowałam, bo kurczę, na co dzień chodzę zazwyczaj w kucyku, więc bez sensu byłoby tak y, prostować. Ja też nie prostuję za często i już suszarkę używam, nie wiem, może dwa razy w roku. Jeśli chodzi o prostowanie, to też może z jakaś okoliczność jak jest, więc y, wydaje mi się, że też nie jak na nienaprostowane włosy związane po prostu po umyciu w kucyk, jeśli chodzi i o ich y, prostotę, <laughs> powiedzmy, to jest ok. Ale to też kwestia indywidualna włosa, czy się kręci, czy nie. No ja to jestem zachwycona po prostu tym połyskiem, bo inne szampony no nie, nie dają mi takiego połysku. A tutaj, zobaczcie, cudowne. I do tego ta gładkość. Ja lubię takie gładkie włosy, takie. Rozgadałam się na temat włosów, ale to tyle, jeśli chodzi, co ja używam do włosów, o pielęgnację moją aktualną. No to tak, no skoro mam te kosmetyki Bingo, no to nie po to ja je wybrałam sobie, żeby teraz leżały i, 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 i nie używać. Używam. Fajne są. Powiedziałam Wam to, co myślę o nich. Jestem ciekawa, jak tam inne dziewczyny, bo też dużo widziałam, dziewczyn dostało kosmetyki z BingoSpa i niektóre mają podobne rzeczy co ja. Muszę obejrzeć i zobaczyć ich recenzje, co one mówią o tym. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Pa, pa! A, jeśli chcecie jakiś konkretny film, kolejny, piszcie mi tutaj na dole, ja postaram się przeczytać i odpisać. Ja wiem, dwa filmy do tyłu, a żadnego komentarza nie, na żaden komentarz nie odpisałam, ale postaram się. Więc jeśli tutaj macie, piszcie. A jeśli mieliście kosmetyki z BingoSpa, a może ten? Właśnie, ten zestaw do włosów, dajcie znać, czy u Was też tak pachną? Czy tylko może moje? Mi nie przeszkadza. Za ten, za tą gładkość, za te rozczesywanie, za ten błysk daję dziesięć. Pa, pa!